Życie jest piękne. Na kanale znajdziesz piosenki, wierszyki i inne głupie filmiki. Subskrybuj mój kanał!
Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale zatytułowanym Życie jest piękne. Słuchajcie, zdarzyło mi się coś bardzo dziwnego, niespotykanego. Opowiem wam, jak to się wszystko stało. No, budzę się rano około 11:59 przed południem, jak to zwykle bywa. Artyści lubią bardzo długo spać. No i jak to normalnie z rana ciśnie na szczańsko. No i wstałem sobie z łóżka i podążyłem w kierunku kibelka. Patrzę w lustro, oczy zaspane. I mówię, dobra, muszę się kurde odlać, bo mnie kurwa ciśnie. No i tu nagle moim oczom ukazuje się kurde dziwna rzecz. Kwiaty wyrosły mi na kiblu. Normalnie kwiat mi wyrósł kurwa na kiblu. Ja mówię, co jest grane ty? Czy ja mówię tu, nie wiem, najadłem się czego i obsrałem delikatnie klapę i mi nawóz, po prostu dobry nawóz zrobiłem ale mówię nie, bo klapa była czysta, kurde przecież chyba. Chyba. Bo nie mam pewności, że była klapa czysta, ale mówię, kurwa, zobaczcie, mówię, i co to za kurwa kwiat? I mówię, wezmę tego kwiata, dzisiaj nagram wieczorem i wam pokażę. Patrzę, nie zwiędnięty i tak dalej, nie? No ale ja mówię, dobra, wezmę tego kwiata i przesadzę go, włożę go do doniczki, żeby mi tam nie usych, nie? No i ja go, kurde, oglądam z tej strony, z tej strony, kurwa, z tej strony. Taki ładny kwiat i próbuję go, kurwa, chwycić. A tego kwiata, kurwa, nie ma. Ten kwiat jest, ale go, kurwa, nie ma. Rozumiecie to? Bo ja nie. Nie wiem, czy to jest jakieś Fatamorgana, czy Nataforkana, czy Fatamorgana, ale tego kwiata tu, kurwa, nie ma. To wam się tylko zdaje, że to tu jest, a to, kurwa, tego tu nie ma. Zobaczcie. Ja go chcę chwycić, a go nie ma. Ale kwiat jest, ale go nie ma.
Czy ktoś z Was miał taki sam przypadek w domu? Jeżeli ktoś miał taki sam przypadek w domu na sraczu, to niech po prostu napisze mi w komentarzu, że taki przypadek miał w domu na sraczu. Ja będę próbował tego kwiata jakoś tam wyrwać i przesadzić do doniczki, żeby mi ładnie rosnął i pachnął. Żeby pachniał mi ładnie. Będę go pielęgnować i podlewać. Jeżeli uda mi się go z tego kibla jakoś zdrapać. No i piszcie w komentarzach, czy mieliście taki sam przypadek na klapie od kibla. I no cóż, będę już kończył ten filmik. I tyle. No, jeżeli kwiatek Wam się spodobał, to możecie go udostępnić swoim znajomym na Facebooku. Możecie zostawić łapkę w górę i subskrybujcie kanał Życie jest Piękne. Tam znajdziecie na tym kanale wiele różnych filmików, które niektóre z nich mogą Wam się spodobać. To też oglądajcie i lajkujcie i rób ta co chce ta, a ja będę kurwa drapał kwiata i będę go próbował stąd wyciągnąć. Dziwne zjawisko, naprawdę dziwne, dziwne kurwa zjawisko. Ogólnie jestem przerażony takim, nie wiem, czy to już ten apokalipsa, czy co idzie. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, siemano.